Cześć, z tej strony Filip, a to jest szesnasty odcinek z serii Hashtag Sokół od Nowa. Dzisiaj no trochę, no można powiedzieć, że na świeżo po meczu z Delfinem Rybno. No wygrana dwa zero, jednak no taki mecz, gdzie no powi-, powinniśmy grać wyżej zdecydowanie, no w szczególności przez to, ile my okazji mieliśmy, no w szczególności też w końcówce, e, meczu. O, mieliśmy znakomitą okazję, żeby strzelić gola, jednak no naprawdę w tym meczu to o, bramkarz Delfina no naprawdę się dobrze wykazał. No bardzo pomógł tej drużynie, na pewno. I no można powiedzieć, że był bohaterem swojej drużyny, mimo wpuszczenia tych dwóch goli, no to naprawdę no mega się zaprezentował właśnie w tym meczu. No dosyć niski bramkarz, ale no naprawdę bardzo dobrze się zaprezentował, no o, o naprawdę mega mecz e, w wykonaniu bramkarza e, gospodarzy, no aż mi się przypomniał mecz sprzed tygodnia e, z Zatoką Braniewo, gdzie e, bramkarz e, Zatoki Sznaza e, właśnie też no naprawdę mega mecz, mimo wpuszczonych aż czterech goli, no to no plus jeszcze karnego zrobił, no ale no naprawdę mega mecz w jego wykonaniu to był właśnie. I tak no, jeżeli chodzi o ten mecz, no to w zasadzie no pełna dominacja nasza, można tak powiedzieć. No jednak no te, tak gdzieś początki tego meczu, no to gdzieś no jednak na korzyść Delfina, bo w zasadzie no Delfin miał jako pierwszy najgroźniejszą sytuację w tym meczu. No i w zasadzie chyba jedyną swoją w tym meczu, gdzie to tam od razu na początku jakoś meczu tam mieli okazję, żeby strzelić, jednak no za lekko, żeby zaskoczyć Piotrka Sikorę, no i z łatwością złapał właśnie Piotrek tę piłkę. No później natomiast gra no, na naszą korzyść właśnie yy, yy, się zmieniła, no i no, mieliśmy naprawdę wiele znakomitych, znakomitych sytuacji, między innymi Karol Styś, jednak no, jego próby były za słabe, a z jedną no naprawdę no, po naprawdę mega główce no poradził sobie yy, no bramkarz yy, Delfina, czyli Kowalski.
No i, i z takich sytuacji no to ciągle tam Styś właśnie nieraz próbował z główki właśnie w pierwszej połowie. No w drugiej mu się to w końcu udało, jednak na tym później. I, i tak no ostatecznie no tam dwudziesta siódma to chyba była minuta, nie pamiętam. dwudziesta siódma, dwudziesta ósma, coś takiego. Paweł Kulpa e, no idealnie wykorzystał zamieszanie w polu karnym, tam Tomek Księżowski idealnie podał do, do Karola Stysia, ten no, minął bramkarza, no strzał w zasadzie no, do pustej bramki, jednak no nie wiem, czy to wybił obrońca, czy y, Karol po prostu trafił w słupek, no ale na szczęście Paweł Kulpa e, dobił e, tę piłkę, no i strzelił swojego trzeciego gola w tym sezonie e, Ligi Okręgowej, no i, i no naprawdę może to cieszyć się właśnie, że Paweł strzelił w tym meczu. No miał jeszcze poza tym dwie naprawdę mega okazje, żeby strzelić. No najpierw e, wybronił bramkarz e, właśnie e, Delfina, plus jeszcze później no, miał kolejną idealną okazję w sytuacji, no taki no sam na sam dosyć, no ale no za mocno po prostu strzał Pawła, no i y, nad bramką. No my ciągle próbowaliśmy właśnie, no w szczególności i właśnie Karol Styś, tam też pamiętam, że Tomek Księżowski też coś próbował, Mateusz Błat na przykład też, no ale do przerwy właśnie było tylko jeden do zera. No i, i też po przerwie właśnie to gdzieś tam sześćdziesiąta minuta około, no nieprzyjemna sytuacja. No w zasadzie gdzieś minutę wcześniej wszedł Maciek Czajkowski na boisko, no a minutę później doznał kontuzji i wydaje się, że dosyć poważnej, bo o, on tam się złapał tam za rękę, no naprawdę no gdzieś no wygląda to poważnie naprawdę. No ciekawe, na ile Czaja właśnie wypada, no bo to na pewno będzie nasze osłabienie, plus jeszcze nie wiadomo, jak poważna będzie kontuzja z końcówki meczu Mateusza Bułauta, który no też gdzieś właśnie ucierpiał właśnie w samej końcówce meczu, no w doliczonym czasie gry. No i nie wiadomo, czy będzie do dyspozycji właśnie Błaucik, no Oby wrócił jak najszybciej, bo kurde, no o, będzie ciężko bez Błauta, szczerze, na środku obrony, naprawdę. No, oprócz tego, no to też, też właśnie Czaja, że no, no w zasadzie wypada nam teraz dwóch młodzieżowców, więc no, jest mniejsza możliwość, jeżeli chodzi o, o grę właśnie tak, no, kilkoma właśnie młodzieżowcami, no bo tak y, wypada nam Czaja, y, no wygląda to, że to jest dosyć poważna kontuzja. Wypada Błaut, y, nie wiadomo na ile, y, czy będzie dostępny w ogóle na mecz już z Płomieniem y, za tydzień równo, y, bo no też właśnie z Płomieniem Tuwnica, no to co ciekawe, mecz będzie w sobotę o piętnastej, a nie jak zwykle w niedzielę o czternastej. Więc no tutaj taka mała zmiana właśnie, jeżeli chodzi właśnie o terminarz. No nie wiadomo właśnie, czy Błaucik wróci. No czy będzie gotowy po prostu na mecz właśnie w, z Płomieniem Tuwnica. No naprawdę wygląda to ciężko. No bo kurde, no w zasadzie z młodzieżowców, no to tak, no wiadomo, jest Paweł Kulpa, jest Filip Redesiuk, no ale tak, no oprócz tego, no to co, no Wityczyn, Łukasiak, Sytniewski i kto tam jeszcze? No co tam jeszcze, no Siński jest zgłoszony do pierwszej drużyny, ale no on nie gra w pierwszej drużynie. Chwila, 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 no. No Czerwonko nie jest młodzieżowcem. No Kiełtyka też nie jest młodzieżowcem, no Szymański też oczywiście nie jest młodzieżowcem, więc no ta możliwość gry młodzieżowcami nam się po prostu no teraz zawęża. Bo o, właśnie teraz no pozostają no właśnie Kulpa, Redesiuk, e, Wityczyn, Łukasiak, Sytniewski. No plus jeszcze Olek z Patoru potencjalnie. Ale no kurde, no naprawdę no Słabo to wygląda, jeżeli chodzi o nasz stan młodzieżowców, no plus jeszcze linia defensywna, bo nie wiem, kiedy wróci no, Michał Kiełtyka jeszcze, no plus teraz właśnie wypa- wypada Błaut, który no naprawdę był liderem tej obrony. Też właśnie nie, nie wiadomo na jak długo, bo to naprawdę gdzieś słabo to wygląda. No, no mam nadzieję, że no, no, gdzieś w meczu z Płomieniem, no gdzieś to będzie właśnie poukładane, jeżeli chodzi o ten skład. No, ale tak, no wracając właśnie do tego meczu, no to udało się strzelić jeszcze jednego gola, no o, dośrodkowanie Igora Szczepańskiego z rzutu wolnego z lewej strony, no idealne po prostu z lewej nogi właśnie, no, na głowę do Karola, Karola Stysia, a, a ten no po prostu dopełnił formalności i strzelił na dwa zero. No później tak no nie było zbytnio aż tak wielu sytuacji, natomiast w końcówce mieliśmy rzut karny yy, po faulu na Sebastianie Samulskim. No zahaczany był właśnie w polu karnym Seba. No o, i do karnego o, podszedł Mateusz Musiński, który strzelał karnego już w meczu z Zatoką Braniewo, no tam strzelił pewnie, pewnie właśnie, a no właśnie no zmarnował ten rzut karny w meczu właśnie z Delfinem dzisiaj, właśnie w Rybnie, no i, i niestety no tylko dwa zero kończymy ten mecz. Natomiast jeszcze później była dobitka Karola Stysia, jednak no dobrze interweniował właśnie Kowalski, który y, został przeze mnie właśnie wyróżniony za ten mecz, bo naprawdę mega się zaprezentował właśnie w tym meczu bramkarz y, zespołu z Rybna. No mnie niestety nie było na tym meczu, no oglądałem tylko transmisję w zasadzie. No o, szkoda w sumie, bo do Rybna mam pół godziny samochodem jazdy, więc no, o, no szkoda na pewno, że ten wynik nie był wyższy, naprawdę, bo o, gdzieś na pewno dla nas no to też jest gdzieś ważne, żeby jednak no, żeby budować właśnie tę drużynę, żeby jednak gdzieś no te akcje jednak lepiej wykańczać, no. O, dużo okazji miał właśnie Styś w tym meczu, no tam też Paweł Kulpa właśnie miał swoją okazję, no tam też pamiętam Igor Szczepański miał także swoją sytuację, no plus jeszcze Mateusz Mosiński, że nie wykorzystał karnego. No Mati Błaut też miał swoją okazję właśnie w tym meczu na strzelenie gola. Więc o, co mogę w zasadzie więcej powiedzieć? No na pewno do meczu za tydzień z Płomieniem, no przystępujemy osłabieni, naprawdę, bo kurde, no tak jak wspomniałem, wypada nam Czaja, no plus jeszcze potencjalnie właśnie Błaucik, no o, nie wiadomo w zasadzie kto wróci do kadry meczowej, bo Filipa Czerwonki właśnie w kadrze meczowej nie było na ten mecz, nawet na ławce. No był z drużyną ogólnie, ale no nie było go na ławce właśnie w kadrze meczowej. No Paweł Szymański, no też brakowało go w tym meczu. No i pewnie z takich zawodników, no to właśnie pewnie wróci Paweł Szymański do kadry. No może też Filip Czerwonka właśnie, że właśnie ci zawodnicy wrócą do kadry. No z tego meczu, no to z takich plusów, no to na pewno Kowalski na pewno się fajnie zaprezentował, no znowu pewnie Piotrek Sikora w tym meczu. Igor Szczepański też na pewno fajnie się zaprezentował, no na pewno też Paweł Kulpa. A właśnie fajnie też się to prezentował w tym meczu. No fajne na pewno wejście znowu Samulskiego. Sytniewski też naprawdę mi zaimponował w tym meczu. No a z takich minus, no to według mnie no Bartnowski naprawdę gdzieś no słabo. Jakby ja liczyłem, że chłopak naprawdę no się zaprezentuje no lepiej na tle rywala, no nie oszukujmy się, no najgorszego po prostu w okręgówce, no a, a tak się po prostu Mati gubił w tym meczu, że po prostu no słabo wygląda właśnie w tym meczu. No według mnie osobiście, no to Bartnowskiemu powinno się podziękować już zimą, bo naprawdę no on nic zbytnio nie wnosi do gry tej drużyny.
No, jakby według mnie chociażby wypożyczenie go gdzieś, nie wiem, na przykład z powrotem do Tęczy Miłomłyn czy coś w tym stylu, albo do innej drużyny po prostu z naszej gminy, bo naprawdę no słabo się po prostu prezentuje. No chłopak no jest ograny na poziomie właśnie okręgówki, no a naprawdę gdzieś no słabo wygląda właśnie na tle drużyny z Rybna. A no naprawdę gdzieś no po prostu jakby jak jakby to powiedzieć, no po prostu no słabo, no słabo po prostu wyglądał, no. Mam nadzieję, że po prostu gdzieś na przykład no albo gdzieś odejdzie, albo gdzieś po prostu go wypożyczą właśnie zimą, bo kurde no naprawdę niezbyt dobrze się właśnie prezentował no dotychczas właśnie w tych wszystkich właśnie kolejkach. No ja wiem, że on też jest właśnie po długim czasie bez gry, ale no kurde, no naprawdę no słabo właśnie się prezentuje Mateusz, no kurde. No wymagam od niego więcej naprawdę. No tak więc co, no jeżeli chodzi o ten odcinek, no to by było w zasadzie na tyle, tak więc co. Do następnego odcinka, trzymajcie się, narka.